Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam megalinię, zodiaczka, magnetyczne 5, neonowe 7 oraz podkowę szczęścia, tak żeby troszkę odpocząć od krzyżówek. I zacznijmy sobie wkład. Dzisiaj 50 zł. Zobaczmy od tej nieszczęsnej podkowy. Mam z numerem 6. I wygrywające liczby to 57, 21, 28 i 53. Mam 24, 33, tutaj jest 12, jest podkowa, 47, 37, 54, 49, 41 i 32. A podkowa daje piąteczkę P i P. No dobrze, czyli bardziej szczęśliwa w miksach zdrapka. Teraz neonowe 7 z numerem 10. I tu szukamy siódemki albo gwiazdy. No i jest pierwsza ten i jest siódemka. Dalej 9, 5, kolejne 5, 4, 9, 4, 2, 2 i 6. A pierwsza daje piąteczka, siódemka. Ok, magnetyczne z numerem 23. Tu z kolei szukamy piątek. 8, 1, 7, 6, 7, 4 jest czarna piątka. 3, 1, 8, 1 jest druga piątka. 7, 6, 3 i 4, 9, 8, 4 i na końcu 3. No dobra, to dwie piąteczki. Pierwsza tutaj 20 zł. No pięknie. A druga daje dyszkę. Także 30 zł powinno być U. Zgadza się. No dobrze, byle tak dalej. Zodiak z numerem 10 jest z moim znakiem. Także sprawdzamy gwiazda albo księżyc. Jest UFO, kotwica, krab, flaming, miś, lira, planeta i słońce, statek, teleskop, portyk, naczynie.
Jednorożec, sputnik, ziemia i żółw, kompas, no zodiak, nie wyłamuj się. No niestety, nie dał ani gwiazdy, ani księżyca, czyli ta do przegranych i megalinie z numerem 9. Tak na troszkę takie dłuższe podrapanie. Żółw oraz liść jako pierwsze. Liść już tutaj widzę. No a tutaj jest żółw i liść. Kolejny żółw. Tutaj nie widzę, tu jest liść. Tutaj są. I tu. No i tu jest żółw. To chyba tyle. Dalej korona i motyl. A i tutaj już koronę widzę. Jedną i drugą. Jest też motyl. Korona i motyl. Tutaj korona. I wychodzi, że to... O nie, jest tutaj korona. Myślałam, że nie ma. Dalej prezent oraz foto. Tu są w pierwszym dwa prezenty. Tutaj dwa. No i to tyle. Foto nie było. Teraz wiśnie i kłódka. Jest kłódka, ale wiśni nie widzę. No to dalej. Teraz sakwa i kokos. Tu nie widzę, tu też nie. Tutaj widzę sakwę. Nieraz się człowiek patrzy na te symbole i nie widzi. Był kokos. Tu była kłódka, no proszę. Kokos. I tu jest kokos. Teraz popcorn i klucz. Tu mam popcorn. Tutaj. Tutaj jest kolejny. Jest też klucz. Kolejny popcorn.
Tutaj popcorn. Tutaj nie widzę i tutaj nie widzę. Dalej łódź i tęcza. Łódź tutaj jest w pierwszym. Tutaj jest kolejna łódź. Tutaj dwa razy. I jeszcze jedna łódź. Tęczy nie było. Dalej flaming, szminka. Flaming jest. Tutaj szminki nie ma. Diament oraz piłka. <clears throat> Tutaj mam diament. Tu są dwie piłki i diament. No tu była jeszcze łódź. I na końcu tu jest piłka. Kolejne dwa to klapki i ananas. No to tu od góry nie ma. Tu też nie. Tu nie widzę, nie widzę, ale tu w ostatnim są klapki i ananas. Dobra, to tyle. A nie, tu jeszcze były klapki. Jeszcze były. Dalej winogrono i piórko. Ale chyba tych symboli nie było. No to zobaczmy dalej. Słońce i zegar. Tu mam słońce. O, klapki. Jednak były u góry jeszcze. Tu słońce, tu były klapki. No kurczę. I tutaj, nie wiem, słońce oraz zegar. Dobrze, dalej podkowa, biedronka. No, biedronka tu jest. Tu mam podkowę. Kolejna biedronka, biedronka i podkowa. Podkowa i podkowa. I tutaj ostatnie dwa jest to naszyjnik i pierścionek. Tu była biedronka, rowerka nie dali. Jest pierścionek, a tu jest naszyjnik. Chyba nic z tego. Chyba dziewiątka jest przegrana. Dobra, i w bonusie jest świnka.
Tak jest, kontrolne są różne. No i tak fajnie się zaczęło, ale i tak myślę, że nie jest źle. Te zdrapeczki przegrały. Natomiast magnetyczne 5 daje 30 zł. I w tych zdrapkach po piątce tutaj podkowa piątkę i neonowe 7 piątkę. Także na 50 jest 40 zł. Dyszka na minusie, no ale jakoś przeżyjemy. No i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!